Siemaneczko, witam Was serdecznie. Kolejny vlog, lecimy w teren. Dzisiaj mam warsztaty fotograficzne. Przyjechali do mnie e, kursanci, którzy chcą się nauczyć, jak e, robić zdjęcia, jak obsługiwać social media, jak e, pracować właśnie z aparatem, czy ewentualnie wykorzystać to do filmowania. Moje warsztaty fotograficzne, zobaczycie, jak one wyglądają. Później Wam powiem jeszcze, czego możecie się dowiedzieć, jeżeli byście też chcieli się na to skusić. Będziemy dzisiaj w Gdańsku, będziemy trochę w Sopocie, trochę w Gdyni, dlatego zapraszam Was serdecznie. Lecimy teren, umyjemy samochód po drodze i do roboty! Mateusz, cześć.
Brygida?
Marcin.
Myśmy się przez chwilę martwili w ogóle, bo jedziemy, patrzę, kropi, coraz mocniej, coraz mocniej, a to a Kowal jeszcze mówi, Mateusz, siedemdziesiąt procent ten zachmurzenia będzie, nie?
Kropi.
I tak, o nie, oby nie. Tak całkiem serio, myślę, że będzie dobrze, jeżeli będzie źle, to najwyżej będziemy w deszczu szaleć, nie? No, super nie jesteśmy.
Pewnie.
Dokładnie.
Okay. Będziemy sobie fotografować, będziemy o wszystkim rozmawiać, tak jak przygotowałem, ale w każdym momencie przecież, jak będziecie mieli jakieś pytania, walcie cały czas, bo to na bieżąco będzie pewnie wychodziło, więc automatycznie będziecie mówić, ty Mateusz, ale dlaczego ustawiasz tak?
Pytanie.
Ty Mateusz, ale powiedz mi, dlaczego mi to nie wychodzi, Mateusz? I tak dalej, okej? Więc pytajcie śmiało. Jaki brudasek, kurde, no dziesięć lat jest ze mną, niezniszczalny. Dobra marka. Nie płacą mi, ale bardzo polecam. Low Pro. Polecam każdemu. <laughs> Polecam każdemu, naprawdę mega marka. Go foto. A właśnie, pomyślałem sobie, że zrobimy później sobie wspólne zdjęcie wszyscy przy tablicy rejestracyjnej, że ten, że lecimy robić zdjęcia właśnie, że wiesz, co robimy, idziemy go foto.
No tak. W plecach wygląda, nie wiem, czy ładnie, czy nieładnie, bo, bo ciężko mi rzec.
<laughs> Okej, teraz tak, waszym zadaniem jest, że ja pozuję, jestem waszym modelem, stanę tam tak, jak zwykle stoją moi klienci i macie tak dosłownie przez minutkę porobić zdjęcia swoim okiem, tak żebym później zobaczył i ewentualnie powiem wam, co zrobiliście źle, co zrobiliście dobrze, ok? I powodzenia.
O kurde. <laughs>
Ja sobie idę.
Mogę złapać?
Tak, jasne.
Mam brudny.
Bardzo fajnie zrobiłeś, że tak. Robiłaś najpierw zdjęcie i zwróciłeś uwagę, że musisz ten plecak zabrać, bo na początku on właśnie leży, czyli jest jakiś zbędny element, nagle e, zabierz plecak i nagle go nie ma i jest dobrze. Właśnie oni robią przygotowania, się okazuje, że coś leży, a to mi nie przeszkadza, a to widać później na, film, na filmie, ja to oglądam i to wkurza. No i tak uważam, że warto to patrzeć. Bo na początku najpierw stwierdziłem, e, w kolanie ucięłaś, jakoś tego nie lubię, ale później o, nagle patrzę, nie, jest tutaj dobrze jednak.
Tak, tak.
O, jest ok, jest fajnie rozmazane tło. Trochę bym się skupił, jeżeli mamy tutaj Gdańsk, nie?
Mhm.
Żebyśmy zrobili jednak troszkę, żeby były te budynki widać tyle bardziej, nie?
Więcej mięsa.
Bo to jest mocne skupienie na mnie, a budynków jakby mniej. I znowu, jeżeli myślimy o tym, że możemy coś z produkcji wyciąć, niby fajnie, ale czasami znowu za dużo możemy stracić.
Need to give me something I can't hold on to. I sleep through the night after.
E, fajnie jest, już minęło cztery godziny kursów, znaczy warsztatów fotograficznych. Fajna zabawa, mam nadzieję, że im się spodoba, bo staram się przekazać im jak najwięcej wiedzy. Byliśmy w Gdańsku, jesteśmy w Sopocie, ruszamy właśnie do Gdyni. Teraz czas na wspólną szamkę, a potem lecimy dalej w teren, obróbka zdjęć i omówienie social mediów. Jak prawidłowo być w social mediach. Fajnie, fajnie. Uwaga, teraz Mustang mówi, albo nie, bo on hamuje, czekajcie, czekajcie. Chcecie usłyszeć Mustanga? No! <laughs> Damianek nagrywa?
Tak.
Dobra, to udajemy, że się lubimy, się grzamy. Siema, fajnie było, dzięki. Do zobaczenia, hej. <laughs> Widzimy się wtedy w Warszawie. Kłaniam się, dziękuję, że byliście. I widzimy się, mówię jeszcze raz, więc spoko, jeszcze, jeszcze kilka godzin przed nami.
Oby. Bo naprawdę zajebiście.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Na razie.
Cześć. <laughs>
Proszę Państwa, właśnie kończymy e, warsztaty fotograficzne. Fajnie było. I co? Mam nowych znajomych, mam kumpli. <laughs> Nie, bardzo sympatycznie było, naprawdę. Zrobiliśmy trochę kursu, trochę nauki. E, najpierw byli u mnie na kursach online, a teraz padli na warsztaty. Przyjechali z Warszawy, cały dzień spędziliśmy razem, naprawdę fajnie było. Zresztą kurde, cały czas słońce świeci. No, bączki kręciliśmy Mustangiem, było sympatycznie. Także jak ktoś jest chętny, zapraszam na warsztaty fotograficzne albo na kursy online, Akademia Fotomaniaków kropka p l, na moją stronę. Zapraszam Was do kolejnego vloga, trzymajcie się, pozdrawiam ja i mój kowal. Uwaga, mój kowalek. Yeah, pa! <laughs>
Yep.